Kochani, krótki tutorial o tym, jak stworzyć sobie plik PDF, dokument PDF z tekstem, którego nie da się później skopiować przez jakieś tam osoby postronne. Wrzucimy sobie tutaj nasz tekst, przykładowy tekst. Mamy nasz tekst. Tutaj z prawej strony mamy oczywiście warstwę Layers z zwykłym tekstem. Po pierwsze, to co możemy zrobić, to przekonwertować sobie nasz tekst na warstwę krzywych. Za pomocą opcji w zakładce Layer mamy opcję Convert to Curves. Nasz tekst w tej chwili przekonwertował się na krzywe, tu je dokładnie mamy. I możemy sobie nasz dokument wyeksportować. PDF for print i klikamy opcję Export. Wrzucę sobie jeszcze zupełnie inną czcionkę, żebyśmy zobaczyli, jak to będzie wszystko wyglądać. Tutaj zmienimy sobie rodzaj czcionki na jakąś taką bardziej ciekawszą. Nawet niech to będzie, powiedzmy, taka. I dorzucimy sobie jeszcze jedną czcionkę. Przekonwertujemy sobie to na krzywe. Mamy nasze warstwy z grafiką wektorową, z czcionką wektorową w tej chwili. Eksportujemy sobie to wszystko do dokumentu PDF i patrzymy, jak nasz dokument tutaj wygląda. Mamy nasz dokument z czcionką tutaj, to jest czcionka wektorowa, grafika wektorowa. Powiększymy sobie to i widzimy, że tutaj nasza grafika zupełnie nie traci na jakości. No ale jak jest powiększona o 400%, więc naprawdę to jest po prostu świetna jakość. Trzymamy 1200, więc nasza jakość dokumentu jest po prostu świetna i tutaj nic się nam nie zepsuło. To jest pierwsza możliwość, z której możemy korzystać, żeby zabezpieczyć nasz tekst przed kopiowaniem. Dołożymy sobie znowu jakiś tekst.
Zmienimy sobie tutaj też rodzaj czcionki. Dokładnie widzimy, że mamy trzy rodzaje czcionki. Jest to warstwa z zwykłą czcionką, więc tutaj nie mamy w tej chwili grafiki wektorowej. Wchodzimy sobie w zakładkę File i przy eksporcie wchodzimy w zakładkę More, gdzie mamy więcej opcji. Tutaj mamy wszystkie opcje podstawowe zaznaczone, czyli PDF, DPI 300. Zjeżdżamy sobie tutaj naszym paskiem w dół, gdzie mamy więcej opcji i mamy taką zakładkę jak Embed Fonts. Rozwijamy sobie tą zakładkę, mamy tutaj text as curves, czyli zamień tekst na krzywy. Zaznaczamy sobie tą opcję, wybieramy sobie tą opcję, klikamy zamknij i eksportujemy cały nasz dokument. Sprawdzamy oczywiście, czy nam się to jeszcze tutaj zapisało. Mamy dokładnie tekst as curves, czyli krzywe. Klikamy opcję eksport. Wyeksportowaliśmy sobie cały nasz dokument. Sprawdzamy, jak on w tej chwili wygląda. No i oczywiście tutaj, jak widać, z naszą grafiką też nic się nie stało. Wygląda nasza grafika tak, jak wyglądać powinna. Jest bardzo dobrej jakości. Możemy tą grafikę powiększać i powiększać i tutaj nasza jakość, tutaj nasz tekst, nasz plik graficzny nie straci na jakości. Dokładnie tutaj widać to. No i to, co jeszcze możemy zrobić, to otworzymy sobie obydwa nasze pliki z powrotem w naszym w tej chwili Affinity Designer i zobaczymy, czy faktycznie tutaj mamy grafikę wektorową, żeby Was tutaj po prostu nie okłamać. Otwieramy sobie to w naszym designerze. Mamy grafikę wektorową? No oczywiście, że mamy grafikę wektorową. Widzimy z prawej strony, że mamy tutaj warstwy krzywe, więc to wszystko jest grafika wektorowa. Więc dokładnie widzimy, że tutaj możemy sobie każdą literkę edytować na różne sposoby. No i drugi plik, który sobie otworzymy. Mamy dokładnie to samo. Mamy tutaj warstwę krzywych.
gdzie każdą literkę możemy sobie w różny sposób po prostu edytować. Więc odpowiedź, jak zabezpieczyć sobie taki plik z tekstem, żeby był zabezpieczony przed kopiowaniem przez osoby postronne, to po prostu zamieniamy wszystko na krzywe, na warstwy wektorowe i w ten sposób nasz dokument jest zabezpieczony. Oczywiście także możecie korzystać z zewnętrznych opcji, z zewnętrznych programów, kiedy eksportujecie sobie już wasz dokument do zwykłej formy PDF i później przez programy zewnętrzne, takie na przykład przez Adobe, możecie już później zabezpieczać wasze dokumenty przez kopiowaniem przez dany konkretny program. Co w przypadku, gdy pracujemy większą ilością tekstu, tak jak na przykład w tym przypadku, powiedzmy, że mamy naszą czcionkę, to jest zwykła czcionka w tej chwili Arial, aczkolwiek my sobie możemy tą czcionkę jeszcze, chociaż nie, w sumie tą czcionkę nie wiem sobie zostawić, jaka by tu jeszcze czcionka była taka najbardziej popularna. Powiedzmy, że mamy czcionkę Calibri, która jest też popularną czcionką do tekstu książkowego, zwłaszcza jeśli chodzi o okładki. Mamy naszą zwykłą warstwę z tekstem. Możemy ją zamienić na warstwę wektorową. Tutaj nam się nic nie zmieniło. Czcionka wygląda dalej tak samo, jak wyglądała wcześniej. Mamy nasze wektory. Eksport PDF 300. Cofniemy z powrotem na zwykłą warstwę z tekstem. Tu możemy sobie czcionkę w zasadzie chyba zostawić. Zostawimy sobie tą czcionkę. Mamy naszą zwykłą warstwę z tekstem. Wchodzimy w narzędzie eksport. Wchodzimy w zakładkę More. Zaznaczamy sobie opcję Text as Curves. Mamy tekst jako krzywę. Klikamy eksport i sprawdzamy sobie nasze dwa pozostałe dokumenty w naszym Affinity Designer. Najpierw sobie otworzymy jako zwykły PDF i widzimy, że nasza czcionka tutaj Nie zmieniła się i nic tutaj się z nią nie stało. Oczywiście możemy sobie to wszystko popowiększać i widzimy, że mamy bardzo dobrej jakości dokument. Tutaj mamy dokładnie to samo. Nasza czcionka w ogóle nie zmieniła kształtu. Jest dokładnie taka sama, jak sobie ją wrzuciliśmy w nasze Affinity. I także jest bardzo dobrej jakości. Możemy powiększać i powiększać i powiększać. I czcionka na jakości w ogóle nie straci. Ile ważą te nasze dokumenty? To jest jedna strona i tutaj mamy w zasadzie no malutko, 400 kilobajtów, także to wcale nie jest dużo, jak tutaj na naszą jedną stronę. Tu już gdzie mamy więcej tekstu, już tych kilobajtów, megabajtów jest troszkę więcej. Więc na pewno tutaj, kiedy przekonwertujemy sobie nasz dokument zwykły PDF na warstwę krzywych, na pewno ten dokument będzie po prostu więcej ważył. No bo po prostu, tak jak mówiłam, no tutaj jest, mamy warstwę krzywych, mamy grafikę wektorową, więc po prostu jakość też swoje po prostu waży. Gdybyśmy to mieli w pikselach i gdybyśmy sobie powiększyli naszą czcionkę w pikselach, taką standardową czcionkę, którą mamy w tej chwili tutaj w naszym Affinity, kiedy ją sobie powiększymy na przykład, nie wiem, 3000 razy, no to oczywiście będziemy mieć tutaj już takie piksele. A tutaj jest grafika wektorowa, więc no jakość po prostu pliku też równa się z większą wagą tego pliku. Otworzymy sobie to z powrotem w naszym Affinity Designer na potwierdzenie tego, co mówię. Mamy nasze krzywe, no oczywiście mamy nasze krzywe tutaj z prawej strony i każdą z tych właśnie krzywych możemy sobie tutaj modyfikować. Zobaczcie, że nawet jak powiększę taką jedną malutką literkę, powiększę, ona w ogóle tutaj nie traci na jakości. Także no grafika wektorowa to jest po prostu grafika wektorowa. Tutaj nie ma jej co porównywać z grafiką rastrową, z pikselami. No i jeszcze nasz ostatni dokument. Widzimy, że mamy tutaj warstwę krzywych. Każda literka to jest inna zupełnie warstwa. No i też właśnie możemy ją sobie tutaj edytować i widzimy, że to jest bardzo fajna sprawa. W ten sposób możemy sobie zabezpieczyć nasze pliki przed osobami postronnymi, gdzie zmieniamy sobie po prostu zwykły tekst na krzywe, na warstwy wektorowe. No tak jak mówię, jedynym minusem tego jest to, że dany plik dużo waży.
Taka grafika wektorowa z tekstem na pewno bardzo świetnie sprawdza się w projektach, gdzie robimy sobie grafikę na przykład na banery na sklep, czy gdzieś tam reklamę, sobie robimy banery reklamowe. Natomiast do naszego KDP to troszkę po prostu nie ma sensu, żeby sobie przekształcać cały tekst na wektory, ponieważ tak jak mówię, taki plik będzie dość sporo ważył. No i czasami warto skorzystać sobie z takich zewnętrznych opcji, korzystając z pomocy zewnętrznych serwisów, które właśnie pomagają przekształcić zwykły PDF i zabezpieczyć go przed właśnie kopiowaniem. I to jest na przykład opcja dostępna w Adobe. Tu mamy opcję właśnie przekształcenia naszego zwykłego PDF-u za pomocą strony Adobe Acrobat. Oczywiście jest to opcja płatna, bo Adobe jest po prostu płatny. No i po prostu przez zewnętrzne strony możemy taki nasz dokument PDF zabezpieczyć.